Cześć.
Cześć. To jest Sebastian, to jest Dominik, ja mam na imię Andrzej. Witamy w strefie zrzutu. Wrzuciliśmy tutaj y, swój filmik, na który Was serdecznie zapraszamy. Jest to animacja z postacią Ted. Pomysły biorą się stąd, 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 stąd. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia.
Hej! Ty! Wyłaź zaraz! No! Wyłaź, mówię! Wstań do walki! No! Wyłaź! Chowasz się, co? <laughs> Ha, ha! Strach cię obleciał? Twoje dni dobiegły końca! Podły tchórzu! Ja do ciebie pójdę! Hurra!
To jak, podobał się film?
Jeśli się podobał, a chcecie zobaczyć więcej, zapraszamy Was do portalu w w w kropka filmted kropka com. Zapraszamy do oglądania TEDa!
Zapraszamy do oglądania TEDa!